Dzień dobry, proszę Państwa. Dotarliśmy dzisiaj do restauracji Złoty Okoń w Serocku. Wcześniejszy odcinek ze Złotego Lina bardzo Wam się podobał i zdania były takie podzielone. Mówiliście, że tutaj też jest bardzo dobrze.
Sorry, zjedziesz na tej zjeżdżalni?
Zjadę.
To dawaj.
<laughs> Ledwie się zmieściłem. Także jesteśmy w restauracji, która znajduje się około 7 minut drogi od Złotego Lina. No i podobno tutaj też można wspaniale zjeść. Średnia ocen jest ta sama, ale jest więcej opinii, ponieważ tutaj jest ponad 4000, także widać tutaj więcej osób dociera i pozostawia swoją opinię, ale z tego co widziałem, no to właśnie te oceny są takie same tak naprawdę. A co tutaj można zjeść? To zaraz się przekonamy.
Dzień dobry. Dzień dobry. Co tam? Nie. No pewnie. Trzymaj się.
Który kepс w Berlinie był najlepszy?
A nie oglądałeś filmów?
Oglądałem. Jeden jak na razie.
A, no to musisz nadrobić.
Musisz wszystkie, bo tam my mówimy finalnie, który jest najlepszy, wiesz? Ile można człowieku na ciebie czekać? Powiedziałeś, zaraz wrócę, 30 minut ciebie nie ma, ja czekam, głodny jestem. Ty sobie jaja robisz?
Kto ci w to uwierzy?
Widzowie, naprawdę mi tak powiedział, ale mam dla ciebie dobrą informację, bo na potykaczu za tobą jest wypisana taka pozycja jak pierogi z truskawkami.
Uuu, pierożki z truskawkami to jest to, co lubię, szczególnie po wczorajszym Złotym Linie. Bardzo były dobre.
I też jest opcja w śmietanie, tylko że tutaj jest lin, czyli to, o czym opowiadał pan nam w Złotym Linie.
Że ryzykowny.
Tak, że ryzykowny, ponieważ on ma jakiś taki charakterystyczny smak. No nic, idziemy zająć miejsce przy stoliku. Fajnie jakby był ten sandacz, nie? W śmietanie byśmy sobie go zjedli.
No. Przepraszam bardzo, how much is your kurde outfit?
3,50.
Dzięki.
<laughs>
No są te pierożki z truskawkami w takiej samej cenie jak tam, bo tam chyba 35 było, nie?
Tak.
Tutaj jest to samo.
A z tym rosołem tutaj jak wygląda sytuacja?
21.
I też jest rosół domowy z ręcznie robionym
Czekaj.
Proszę, poduszeczki przyniosłam.
makaronem. Super, dziękujemy pięknie.
O, dziękujemy bardzo.
Sałatkę i wytry stoliczek.
A czy macie taką opcję i w ogóle rybę zwaną sandaczem?
No jest, widzę.
Jak najbardziej.
Można go zrobić w śmietanie?
Jak najbardziej. Smażony w śmietanie, zapieczony w sosie śmietanowo-pomidorowym, grillowany. Mamy też fajnego sandacza, tutaj trzecia pozycja w formie grillowanej i do tego idzie pierzynka z borowików, sosik zabielany śmietanką i z cebulką. Ziemniaczek z wody w zestawie.
Nie, to byśmy poprosili może tego sandacza w sosie śmietanowym.
To super by było.
W samej śmietanie, tak czystej.
W samej śmietanie.
Bo on jest w jakiejś panierce, cieście, czy...
Dobrze. Uprzednio jest usmażony, dokładnie.
Okej, super.
Okej, to takie coś poprosimy. Poprosimy na pewno rosół, pierogi z truskawkami.
Z jagodami nie ma jeszcze?
Są z jagodami?
Są?
To poprosimy i truskawkę i jagody dzisiaj, tak?
O.
Rok założenia 1996, proszę Państwa, czyli jakieś 30 lat różnicy jest.
Czyli to jest nowsze, tak?
To jest nowsze.
Tam jest dużo fajniejszy ten ogródek, zdecydowanie. Jest blisko ulicy, no i tutaj jakby za tym płotkiem, który nas tutaj odgradza, jest od razu parking. Parking, potem jest ulica. Tam dużo przyjemniej się siedzi, w tej zieleni, w takiej ciszy.
Ognisko jeszcze wieczorem jak rozpalą. A myślisz, że ten pan tak nam nakładał te porcje tego, co zamówiliśmy, przez to, że nas poznał, czy tam po prostu jest tak dobra obsługa?
Szczerze nie mam pojęcia, jeśli byliście tam, to dajcie znać oczywiście w komentarzu, czy to my zostaliśmy tak obsłużeni, czy jest to po prostu tam na, wiecie, porządku dziennym.
Ale fajnie, że się zgodzili, żeby tu usiąść, mimo że taras dzisiaj jest wyłączony jakby z ruchu. Ryby morskie smażone, ryby z pieca, ryby z grilla, ryby w śmietanie, ryby z wody z warzywami i owoce morza. Sałatki, dodatki. Sosy jest miesiony?
Desery.
Pucharek lodowy.
Rosołek bardzo proszę.
A, dziękuję.
Smacznego życzę.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dostaliśmy dwie łyżki, czy nie?
Tak jest, oczywiście, że tak. Dostaliśmy, o człowieku, dobrze, że zapytałeś, dostaliśmy dwie łyżki i chyba wszystkie sztućce, które mają w restauracji.
O kurczę, od razu cały zestaw.
Dostali tyle widelcy i tyle noży i wszystkie ciepłe. No fajny rosołek, fajny. Widzisz, i tutaj już widać te oka tłuszczu. Ten jest zdecydowanie bardziej tłusty, jest mniej marchewki na pewno niż w tamtym rosole. Makaronu wydaje mi się, że jest podobnie. No i oczywiście mamy tutaj też natkę pietruszki. Z tego co widzę i z tego co pamiętam oczywiście też, to ten makaron jest taki trochę szerszy.
Tak, grubsze nitki są takie.
Jest to oczywiście też makaron domowy, tak jak i w tamtym przypadku. No a co ze smakiem? Samego bulionu spróbuję. Duży plus za to, że rzeczywiście ta zupa została podana w kilka minut. Nie wiem, ile minęło od złożenia, 3 minuty. Jeśli chodzi o wygląd tego rosołu, wydaje mi się, że on jest troszkę jaśniejszy niż ten z poprzedniej restauracji, no bo tak będziemy się tutaj odwoływać. Jest to wielkie porównanie tych dwóch restauracji, ale w smaku nie wiem, czy nie lepszy. Czuć, że na pewno jest dużo bardziej tłusty. Nie jest to oczywiście najlepszy rosół w życiu, jaki jedliśmy, nawet w tych testach restauracyjnych. No ja cały czas pamiętam, jakiś sentyment darzę ten rosół w zakopiańskim barze mlecznym. Ten makaron jest tutaj bardziej wyczuwalny pod zębem. To, że to są takie grubsze nitki, to akurat na plus dla niego moim zdaniem. Mi chyba ten rosół bardziej smakuje. Jest o złotówkę droższy od tamtego poprzedniego. Po pierwsze jest bardziej tłusty, po drugie jest taki bardziej intensywny. Bardziej czujemy ten aromat tego bulionu. No, mi bardziej odpowiada, szczerze mówiąc. Rosołek tutaj na plus. Wyjmę oczywiście łyżkę, książulowi dam nową, bo to też jest dosyć istotne. Często o tym piszecie, proszę bardzo, próbuj.
Złotówka różnicy tylko jest, tak?
Tak.
No to słuchaj, ja myślę, że nie ma co tutaj się na siłę doszukiwać lepszy, gorszy. Może rzeczywiście bardziej w tym rosole tutaj trafia do mnie ten makaron. Po prostu jest w takiej grubszej postaci, ja wolę taki makaron. Czy pójdziecie do Złotego Lina, czy przyjedziecie tutaj do Okonia i macie ochotę na rosół, śmiało i tu, i tu zjecie dobry rosół po prostu. Smaczny, przyjemny, dobry rosołek.
Dziękuję bardzo.
Jestem najbardziej ciekaw, szczerze mówiąc, tego sandacza, ponieważ tutaj musieliśmy trochę go tak skonstruować poza kartą, bo ten sos śmietanowy, w którym jest jakby ta ryba, on tutaj jest docelowo z pomidorami. My poprosiliśmy bez tych pomidorów, a za to jako dodatek ten szpinak. Tam fajnie grała ta całość, że ten szpinak był połączony z tym sosem śmietanowym, no i w tym ta ryba pływała po prostu i to taką jedność tworzyło i takie było spójne w smaku. Tutaj zobaczymy, jak wszystko będzie podane oddzielnie. Ciekawe.
Myślę, że te pomidorki to mogłyby też fajnie zadziałać.
Tak, tylko nie chciałem, wiesz, no bo jednak pomisa...
Albo też pani mówiła o tym z podgrzybkami, też pewnie dobry by był.
Tak, tylko wiesz, taki każdy dodatkowy składnik jakoś boostuje tam smak, nie?
No tak.
Tam mieliśmy tylko sos śmietanowy z tym szpinakiem, więc tutaj wypadałoby też jak najbardziej podobne danie wziąć, żeby smaki móc porównać. No i tak, proszę Państwa, dostaliśmy już nasze tutaj piękne dania. No, pierwsze, co rzuca się w oczy, zupełnie inaczej podany jest ten sandacz tutaj, nie? Tam była jakaś inna taka część tej ryby. Tutaj mamy cały jakiś filecik. No, wygląda to naprawdę całkiem ciekawie, tylko ja tu widzę jakieś grzyby w tym.
No może to jest ten z podgrzybkami.
Coś tutaj może nie zagrało, ale sprawdźmy to. No to są na pewno grzyby, no nie da się tego w ogóle tutaj <laughs> oszukać. Jeśli oglądaliście odcinek ze Złotego Lina, tam było to zupełnie inaczej podane. W jednym półmisku mieliśmy rybę z tym sosem i szpinakiem, no i te dwie kulki ziemniaków też były na tym półmisku. Tutaj mamy jakby wszystko oddzielnie. Spróbuję sobie w pierwszej kolejności w ogóle szpinaku, tak na przekór. Szpinak bardzo dobry, są to liście szpinaku, no i bardzo wyczuwalny jest czosnek. Ja lubię taki właśnie szpinak bardziej czosnkowy. Dobra, przejdźmy do testu ryby. Jak się zagłębiłem trochę w tego fileta, widać już tą panierkę. Jeśli chodzi o tego fileta, jest na pewno bardziej wyczuwalny smak ryby. Natomiast jeśli chodzi o sos, jest on taki ciężki śmietanowy. To jest taka śmietana, którą jesz i później ona ci tak właśnie na brzuchu siedzi. I później mówisz, o, ale mi ciężko. To jest właśnie tego typu sos śmietanowy. Ziemniaki bardzo podobne jak w Złotym Linie. Sprawdźmy tą rybę. Zdecydowanie bardziej w Złotym Linie mi smakowała. Przez to, że ten sos jest taki ciężki, jest taki lepki, wiesz, ta śmietana jest taka ciężka. Tam, mimo tego, że to był sos śmietanowy, ta śmietana była jakaś taka, wiesz, lekka, nie narzucała się aż tak bardzo. Tutaj jest taki posmak takiej właśnie ciężkiej śmietany, która później na brzuchu siedzi. Czy tak będzie, to się dowiemy dopiero po zjedzeniu, ale no już pierwsze wrażenie takie właśnie sprawia. Nie wiem, o co chodzi z tymi grzybami, szczerze w samym sosie tego nie czuję. No ale są one tutaj zdecydowanie. Jeśli chodzi o rybę, to jest bardzo dobra, to nie ma się co doszukiwać, że jest, wiesz, że źle przyrządzona, źle przyprawiona i tak dalej. Tym bardziej jak jest zalana takim sosem, to nie za bardzo już czujemy, wiesz. Ale zdecydowanie bardziej smakowała mi ta w linie. Spróbujmy w ogóle zrobić taką kombinację, że do tego sosu dodamy sobie tego szpinaku. Może on tak łagodził, wiesz, ten smak śmietanowy, nie? Na zdrowie. Powiem Ci, że w przypadku tej ryby właśnie było tak, jak myślałem. Czyli ten szpinak łagodzi ten ciężki posmak śmietany, więc tam mogła być przewaga tego sosu przez to, że ten sos już był wymieszany z tym szpinakiem, bo właśnie przez to, że go dodajemy do tej ryby, do tego sosu, jest taki łagodny smak. Nie macie właśnie tego ciężkiego posmaku śmietany. Tak, sama ta śmietana tutaj No, jest troszkę za ciężka jak dla mnie. Szczerze mówiąc, warto pojechać do Złotego Lina przez to, że dostajecie to jakby w jednym daniu. Wszystko to jest połączone i nie musicie dobierać. My skomponowaliśmy sobie taki zestaw, wiedząc, że tamto nam bardzo smakowało. Nie wiem, czy jakbyśmy tu najpierw przyjechali, to byśmy, wiesz, potrafili sobie taki zestawik skomponować, nie? Wiedzielibyśmy, że ten szpinak fajnie tu gra z tym sosem śmietanowym.
No tam nam polecił to ten kelner. Dużo lepiej tam ta ryba wyglądała, tak jak patrzę na nią teraz z bliska. Tu jest zdecydowanie bardziej tłusty ten sos po prostu, nie wiem, może tu jest inna śmietana użyta.
Mhm.
Dużo cięższy wydaje mi się też, że ta ryba, ta panierka w niej, to jest bardziej takie ciasto tutaj. Takie jakby piwne ciasto, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Nawet to tak wygląda z bliska. Tam to była taka, przypominało to trochę tempurę mi, to co było wczoraj.
Troszkę tak, no.
Wydaje mi się, że po prostu ta panierka tutaj jest gorsza niż tam. Ale nadal jest to smaczne. Szpinak jest dobrze doprawiony. Rybka też jest okej, sos jest fajny, no wiadomo, tutaj macie wrażenie, że jecie coś bardziej ciężkiego. Są te grzybki też, można sobie skubnąć. Jest to dobre, ale myślę, że na sandacza wróciłbym tam. Ciekaw jestem tylko jak z ceną, bo jak się okaże, że to jest drożej, to zdecydowanie Złoty Lin. Dziękuję bardzo.
Także różnice są tak naprawdę mało zauważalne. Jeśli cenowo nie różni się to jakoś gigantycznie, no to jedyną różnicą, którą możecie mieć, to tak naprawdę tego pana, który nas obsługiwał w Złotym Linie. No tutaj ten sos rzeczywiście jest trochę bardziej ciężki. To jedyne różnice, które widzę tak naprawdę w tym zestawie.
Tu i tu zjecie dobrego sandacza po prostu.
Mhm. No i co? Przechodzimy do słodkiej sekcji.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Już widzę, jak ci ta ślina tutaj, człowiek, ucieknie. Przekrójmy sobie go. O! Trysnął. No tamte pierogi były dodatkowo jeszcze, wiesz, tymi truskawkami, tym musem truskawkowym polane, nie?
Aha. Co byś powiedział od razu?
Grube ciasto.
Grube ciasto. Dużo grubsze ciasto.
Grube ciasto. Pierożki, one wyglądają na dobre.
Mhm.
Widać, że jest cienkie ciasto, bo niektóre są tu nawet pootwierane.
Bardziej jest ciasto niż farsz.
Niż farsz. Tego farszu jest bardzo mało. Śmietana jest bardzo, bardzo osłodzona. Jest mega słodka śmietana. Uważam, że ona powinna być trochę taka kwaśna. Mimo wszystko, jeśli farsz mamy słodki. No, brakuje mi tutaj tego ozdobienia na zewnątrz. Jakby tu jeszcze tym musikiem truskawkowym było to polane. Ciasto w tych pierogach jest za grube.
Lipa.
Zdecydowanie.
Lipa, no.
Zdecydowanie Złoty Lin tutaj ma przewagę, jeśli chodzi o pierogi.
Więcej ciasta niż farszu po prostu.
Bardzo malutko. Ja bym powiedział więcej niż połowa.
No.
To jest ciasto i tego farszu bardzo mało. No i ta śmietana, jeszcze raz spróbuję. Turbo słodka śmietana. W linie aż tak słodka nie była. Była trochę kwaskowa, przez co fajnie jakby tutaj równoważyła tą słodycz z tego farszu. Złoty Lin jednak tutaj prowadzi. Może spróbujmy tą jagodę, bo w tej jagodzie trochę wydaje mi się, jakby one były cieńsze.
Albo więcej jagód jest. Ładnie wygląda. Dużo jagód. Ale co, ciasto mielisz?
I sam ten farsz nie jest jakiś za dobry. Jadłem dużo lepsze pierogi z jagodami. Jeszcze jednego, żeby, wiecie, mieć porównanie, czy na pewno wszystkie są takie same.
Na pewno jest tu dużo więcej farszu niż w przypadku tych truskawkowych. Przede wszystkim to grube ciasto zabija trochę smak w ogóle tego farszu.
Mhm.
To jest największy problem. Niestety pierogi nie pokonują tutaj Złotego Lina. Spróbuj sobie jeszcze. Jedz se te pierogi.
<clears throat>
Chciałeś tych pierogów? Proszę, dwa talerze, człowieku.
No dawaj, dawaj. No nie no, spróbowałem tego z truskawką i od razu wiem, że tamte było o niebo lepsze. To jest tak, jakbyśmy mieli kebab u Karima, może już kojarzycie, o czym mówię? Kebab u Karima, a Sirin. Dosłownie w pierogach. Bo w pierogach są tylko dwie rzeczy ważne tak naprawdę, ciasto i farsz. Farsz jest podobnie dobry, ale no tamto ciasto po prostu się rozpływało. Jedliście pieroga, w ogóle nie czuliście, że jecie ciasto. Minimalnie i ta truskaweczka, uderzenie, eksplozja smaku w ustach. Tutaj gryziecie, gryziecie, mielicie po prostu ciasto. One i tak nie są złe. Jakbym nie znał tych z Lina i zamówił te tutaj, też bym je zjadł ze smakiem w sumie, ale no jak mamy porównanie, no to jest niebo a ziemia, dosłownie. Zdecydowanie za dużo jest gryzienia i mielenia tego ciasta. To powinno inaczej działać. Takie bardziej po prostu są zapychające, no. Podsumowując, jeśli chodzi o sandacza w linie i tutaj, no to nie jest to aż taka diametralna i od razu narzucająca się różnica między tymi daniami tu i tam. No ale jeśli chodzi o pierogi, mimo to w Złotym Linie uważam, że sandacz minimalnie tam jakieś różnice były i to na korzyść Lina, tam był po prostu lepszy. No a pierogi już tutaj tak naprawdę zadecydowały, gdzie bym wolał pójść zjeść. Odpowiedź chyba już każdy zna. No ciasto jest grube, kurczę, no. Ja jestem bardzo ciekaw tych pierogów w Linie z mięsem. Też pewnie są przepyszne tam. No bo to po samym cieście już wiadomo, że po prostu pierogi to jest ich robota. Nie, w sumie ryba też. Ciekawe, co tam jest niedobrego.
Na 100 tysięcy subów cię tam zaproszę i zamówimy wszystko z menu.
Jak ja sobie jutro tam pojadę, bez kamery.
<laughs> Nie, nie, poczekaj na moje 100 tysięcy followersów, tych subskrybentów, nie?
I z ciekawostek to cena jest taka sama. I tu, i tu 35 zł. No zdecydowanie tam są lepsze po prostu.
Podszedł do nas kelner i powiedział: dzień dobry panowie, ja was ten znam, kojarzę i tak dalej.
Tego.
Tego. No i tam powiedzieliśmy szczerze, jakie są różnice. To samo, co wam tutaj mówiliśmy, powiedzieliśmy też kelnerowi, że pierogi w linie są dużo lepsze, dużo lepiej się to je, nie mielicie samego tego ciasta. Zaraz płacimy i pogadamy sobie jeszcze przed restauracją. Co wy na to? Jesteśmy po wizycie w Złotym Okoniu. Za całe zamówienie zapłaciłem 198 zł. Jest to dużo mniejsza kwota niż w Złotym Linie, ale tam wzięliśmy jeszcze lemoniadę, piliśmy kawy. Tutaj zamiast kaw wybraliśmy piweczko, oczywiście zero.
<laughs>
Cena pierogów jest taka sama i tam, i tutaj kosztowały 35 zł. Cena rosołu tutaj jest o złotówkę drożej. Jest jedna rzecz, która mnie tutaj tak, wiesz, podszczypuje. Tak jak tam była ta lemoniada za 45 zł, tutaj szpinak, wiesz ile kosztował?
Nie wiem.
14.
Co ty gadasz? Kurde no. No dobra, no.
Dosyć spora miseczka, trzeba przyznać, no ale jako taki dodatek 14 zł dodatkowo do dania, które i tak już nie było jakoś mega tanio, no
To ile wychodzi sandacz?
Może rozdzielmy to. Pire kosztowało 10 zł, sandacz kosztował 52 i szpinak do tego 14, czyli to jest 62 plus 14, 76 zł.
To tu jest drożej. Jeśli chcesz zjeść sandacza ze szpinakiem i z ziemniakami, no to tutaj zapłacisz drożej.
Tak, zdecydowanie drożej. Tam wychodziło ile? 71?
No niewiele, niewiele taniej tam, no ale jakieś 5-6 zł.
Jak porównałem sobie te dwie restauracje, ja znam smak w jednej i w drugiej, to chyba moje serce jest ku Złotemu Linowi. Ten ogródek jest tam przyjemniejszy. Tutaj rzeczywiście jest to fajnie zaaranżowane przed lokalem. Ten stawik, ten wodospad, który jest za moimi plecami, ale ten Złoty Lin ma fajny ogródek i tam jest taki vibe takiego spokoju. Wchodzicie do jakiejś takiej zielonej oazy, bardzo miło, przyjemnie. Za całe zamówienie, tak jak mówiłem, zapłaciłem 198 zł. Czy jest to dużo, czy mało, to już napiszcie w komentarzu. No i dajcie znać, którą restaurację wolicie. Czy jedliście w Złotym Linie, czy w Okoniu, gdzie wam bardziej smakuje. Ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału. Trzymajcie się, pa. Ale jest jeszcze jedna rzecz. Dla tych wytrwałych, którzy wytrwali do końca odcinka, chodźcie, pokażę wam coś jeszcze. Proszę państwa, pierwszym tutaj miejscem, które macie jakby na terenie restauracji, jest sklep rybny. Drugi to bar bistro Kurczak z Rożna. Przyznam się, że kiedyś przyjechałem tutaj, ale w Złotym Okoniu była taka kolejka, że wybraliśmy się tutaj na kurczaka. Bardzo dobry, jeśli chcielibyście zobaczyć taki test, też dajcie o tym znać. Przyjedziemy, przetestujemy kurczaczka z Rożna. Lubisz kurczaczka z Rożna?
Lubę.
Ja też oczywiście. Do zobaczenia, kochani. Pa! Buźka!